Panie, sto stopni nie płaci coś?
A co, miły sposób spędzania czasu pod fontanną?
Nie, proszę pana, bo ja muszę być trzeźwy.
Aha, czyli to jest lekarstwo po prostu na promile.
O właśnie, o widzi.
Może pan polecić wszystkim?
Tak, oczywiście, nie ma problemu.
Słuchaj, powiedz nam, y, zaczęło się lato prawie już, prawda?
No zaczęło się.
Y, nie w szkole?
No, no już po szkole w sumie.
Po szkole. Y, jak, jak znosisz taką pogodę? Lubisz tak gorącą?
E, nie, no trochę za zimno jest, po prostu marznę, e, wypadałoby jakąś kurtkę włożyć.
Za zimno? Okej. Słuchaj, jakie plany wakacyjne?
A nie wiem, gdzieś do pracy zarobić e, coś pieniędzy, a tak to jakieś wyjazdy może z znajomymi.
Y, a rok szkolny kiedy się kończy?
E, dwudziestego piątego.
dwudziestego piątego, czyli jeszcze, jeszcze chwilkę.
Tak. No jeszcze. Ze dwa tygodnie.
Przedstawisz nam się, z jakiej szkoły jesteś?
Jestem z dwudziestego trzeciego L O tutaj, prawda, z kolegą Jackiem.
Mhm.
Jacek, uśmiechnij się.
Mhm.
Właśnie Jacek e, grał na dzisiejszym koncercie szkolnym na pianinie.
Mhm. No jeszcze jakieś koleżanki widzę, to też chyba od was.
A to koleżanki e, są z gimnazjum, nie wiemy którego, może się pan ich zapytać.
Aha, no to co, pozdrawiamy wszystkich.
No pozdrawiamy pewnie każdego, kto to obejrzy.
Gorąco jest strasznie dzisiaj, prawda?
Tak, tak.
Piątek, piątek, straszne słońce, a wy jesteście w fontannie. Dlaczego w tej fontannie?
No, żeby się schłodzić.
No to jest za gorąco czy za zimno?
No gorąco.
Jednak za gorąco, czyli to żart był z tym za zimno.
Tak.
Z jakiej szkoły jesteście?
dwadzieścia cztery. Gimnazjum.
Gimnazjum. I co? Koniec roku za pasem?
Tak.
Same piątki?
Oj nie.
Nie?
Nie.
No ba? pięć minus pięć.
Jakie plany wakacyjne?
Nie, no chyba
Spędzanie czasu z tymi oto osobnikami.
tak.
Z tymi osobnikami, ale w tym miejscu czy w jakimś innym?
Gwiazda w zalew.
W różnych miejscach.
Różnych.
Wszędzie.
Ale co, możecie zaprosić Lublinian na pod fontannę, fajnie jest?
Tak, przyjemnie.
Tak. Zapraszamy.
No to pozdrówcie wszystkich znajomych.
Może nas spotkacie.
Tak, pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiam moich fanów. No.
Pozdrawiamy dwudziestkę czwórkę i w ogóle wszystkich, którzy to obejrzą.
Wielka Trójca pozdrawiam. I sweet, i, i sweet paczuszkę.
Tak, tak.
Pogoda jest tropikalna. Co pan sądzi jako lublinianin? Przed chwilą było i powodzie, deszcze, a teraz tropiki. Jak pan się czuje w takiej pogodzie?
Nie przeszkadza mnie osobiście nic taka pogoda, a szkoda powodzian, to niech świeci jeszcze dwa miesiące.
Czyli po, po prostu pomaga w tej chwili tu raczej pogoda.
Tak jest, pomaga tym ludziom, którzy są bardzo nieszczęśliwi.
Proszę?
Byłoby fantastycznie, gdyby policja stąd nie wyganiała.
A wygania?
Wygania.
A dlaczego?
Bo nie wolno wkładać nóg do wody.
Czyli o nogi chodzi?
O nogi chodzi, tak. A poza tym jest wspaniale. Pogoda dopisuje.
No ale w tej chwili policji nie ma. Często przychodzą.
A nie. E, bywa, bywa. Wtedy
Ale co, bardziej policja czy straż miejska?
policja.
Policja?
Panowie policjanci trochę ignorują, ale pani policjantka, która tutaj chodzi, to o, o, trzeba, wszyscy muszą wychodzić, tak.
Nie ma przeproś. Aha. No może, może dbają, żeby jednak no trochę się zanieczyszcza, ludzie kamienie wrzucają, prawda?
No ja wiem, to tylko w Lublinie chyba taki przepis, bo w niektórych e, miastach, w fontannach spędzają czas wszyscy, na przykład poznaniacy, o.
Aha. A to dzisiaj też już jakaś taka akcja policyjna była?
E, dzisiaj przychodzili, ale panowie nie, nie zareagowali.
Nie reagowali? Aha. Nie no, może jak było zimno, to reagowali, teraz jak gorąco, może przestaną.
Wczoraj nas wyganiali. Oj, zobaczymy.
Wczoraj reagowali, było gorąco, ale i tak dobrze, że ta woda tutaj chociaż jest.
Tak? Państwo z Lublina jesteście?
Jeszcze tak.
No to proszę pozdrowić wszystkich znajomych.
Pozdrawiamy wszystkich znajomych z Lublina.
Nietypowy sposób spędzania czasu. W fontannie, w rajstopach, ale... O kurczę, bo tutaj... Tak, aktywność jednego dżentelmena, prawda, nieco nam utrudnia działanie, ale damy sobie radę.
Na wolność.
Na wolność też, tak?
Tak.
Aha, no ale wróciła dziewczyna w rajstopach. Dlaczego w rajstopach w fontannie? Słuchaj, co to za wynalazek?
No bo zdjąć ciężko, a zmoczysz, to szybko wyschną. Jezu.
Tutaj któraś pani mówiła, że policjanci jakoś tak przeganiają ludzi trochę z fontanny.
A bo to chyba pod jakiś paragraf nawet podchodzi.
Tak?
Bo pani.
Moczenie się w miejskim.
Tak mi się wydaje.
Ale podobno na całym świecie, no jak są takie upały, no to ludzie jednak no, chodzą w tej, są w fontannach.
No innej możliwości nie ma się schłodzić jakoś.
Aha.
Nie.